З нами на зв'язку Даріуш Матерняк, голова громадської організації, Центр досліджень Польща Україна. Пане Даріуше доброго вечора! Слава Україні, Добрий вечір. Польщу разом із країнами Балтії частенько останнім часом називають наступними після України, яким загрожує російське вторгнення. Як польське суспільство відреагувало на? М'яко кажучи ту таку загрозливу риторику американського президента Дональда Трампа, правда. Pe pewno tak, tak samo jak, jak Sybelżmar żyje w Ukrainie czy, czy, czy w innych krajach Europejskiego Sojuszu. To, to yy, jakby no, wszyscy oczy, pewno oczekiwali pewnym pewny czynom, że tak może był też szos może pominiatyś, yy, Pamiętają czy też odbywało w czas pierwszych od Donalda Trumpa, że, bo jakiś Pewne rzeczy były Pewno, Pewną skarżą można tak nazwać surprise'ą dla, dla przedstawicieli takiej polityki, sfitu polityki, czy ekspertów. Joseł Dowiszka było pewno to. Nas kilkisz witko CFC poczęło z, yy, yy, yy. I na szybki, szybko to zaczęło diaty za ostatnie, powiedzmy, mniej dwa tygodnie. No, tak czy inaczej, trzeba było jak minimum ja, ja zabrze do cholery, że trzeba oczekiwać, to choć, że będą pewne zmiany i że trzeba do tego na Z nas, ce to udało w naszym wypadku, no, co można by to ocenić pewno za jaki czas. Mhm. А після зустрічі зі спецпредставником Сполучених Штатів Америки Кітом Калогом, який їхав до України, але перед тим заїхав до Польщі, президент власне польської республіки заявив, що збере раду національної безпеки для того, аби обговорити нову безпекову ситуацію в Європі і подальшу допомогу нашій державі. Чи відомо вам про результати цієї зустрічі? Чи її провели, і про що там йшлося? Co to Rada Nacionalnej Bezpieczeństwa w to w Pomny Diłok? Ale tu można jakby, jak typu e, akcji, można skazać jakby tutaj po dwie rzeczy. Pro też zaraz w USA jest i w nasz minister zakładanych spraw, dostaw Sikorski. W jakiś ma mają rozmawiać z deżadnym sekretarzem USA, a Rubio od nie co że zaftera, to w sobotę tam weszesz, a także ma być prezydent Andrzej Duda, jakim ma je złożyć z Donaldem Trumpem. To, to, widno, widać, że za no, zaczyj dzień, co sochodni mydzinali z protesto, będą ci wizyty same weszesz, Nasza dyplomacja zaczęła dosyć szybko diaty. Sochodniemy my także mamy dzwonek między prezydentami Polski i Ukrainy. I co bardzo dobre, że to wszystko odbywa się, to muszę, zaraz Polska maje ma pewne możliwości, ma pewne możliwości diaty, same w odnosi z USA, ma możliwość diaty na korzyść Europejskiego Sojuszu, a także na korzyść Ukrainy. I co duże dobre, że same polska dyplomacja, na poziomie ujedu, na jwnej prezydenta koistuje tymi możliwościami y, i poczynaje, je y, robi te powoduje te zlusty naszych sojuszników amerykańskich do toho, że trzeba działać i trzeba na naszą korzyść a nie na korzyść Ros, Rosyjskiej Federacji. A na ten moment no, pewne rzeczy tak mogłyby wyglądać, że pewne dii Donalda Trumpa y czy amerykańskiej dyplomacji mogą teoretycznie tak wyglądać. My na 100% nie znamy, jaka tam meta, jaki w nich jest, 100% nie znamy, jaki jest w USA na miry. Ale duże dobre, duże ważne, że my próbujemy przekonać naszych sojuszników, że tu pewne akcenty, pewne rzeczy trzeba Pan Panie Bariusz, še... І президент Володимир Зеленський і його команда виступаючи і звертаючись до міжнародних партнерів, в першу чергу це стосується партнерів, які є тут біля нас партнерів по європейському блоку, тому що американці вже заявили, що їхніх військових на території України не буде. Але Команда українського президента вони заявляють, задля що того, щоб був міцний мир, потрібні миротворці. І ми вже чули деякі заяви від британського прем'єра Кіра Стармера, від президента Франції Еммануеля Макрона про те, що вони нібито готові, якщо все буде як потрібно, щоб миротворці цих країн були на території України. Польський прем'єр і польський міністр. Оборони вони кажуть, що польських військ на території України задля забезпечення миру у Європі не буде. Як думаєте, чому така позиція? В першу чергу, тому що в нас є просто обмежені можливості. Так якби починаючи з того, в нас є певним певним чином обмежене можливості, тобто ми маємо. Jakby dla zachiszczenia mają jak minimum jeszcze dwie Janki kordonu z Rosyjskiej Federacji. To, to mają mu kodon Polski i Kaliningradzkiej Obłaski, co nie, a z duchowo boku mają mu kordon, kordon polsko biłowski jaki, skażimo za ostatnie kilka lat wie, no jak minimum trzeba ją nazwać problematycznym. A na kordon Polski i co co kordon Polski i Rosyjskiej Federacji. Tak na co trzeba dowiedzieć realno to To y, m, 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 pewno teore czysto teoretycznie, y, pewne możliwości my mają na pewną niewielką kilku soldatów. Teoretycznie to byłoby pewno możliwe. Na moją donku nawet jak szczo chodni polityki nasi każą, że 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 takogo nie bude. Teoretycznie to możliwe, ale jakby ducha rzecz jest także ważliwa. Na moją donku osobisto ja dużo sceptyczny na do Toho, czy taka miotwórcza misja w Zachali Budę w, w Ukrainie. A jak szowana na Bude, to czy budą w relatywny uczas przedstawniki, soldaty Budy, jak Ukrainy, NATO? W pierwszym czynniku tutaj idę po też o procedurę mają Rosję. Y... Rosja chyba nawet, co skazał w ministrze zakładanych spraw rosyjskich, że Rosja nie będzie akceptować tej nijakiej misji, w jakiej ma, mają braty uczestniczyć, soldaty kraju NATO. A to duże prosto. Rosja na domku swojej propagandy wojuje nie z Ukrainą w tej za ostatnie 3 roki, no nawet za ostatnie 11 roków, a wojuje z krainami NATO. Tobto, jak to można zaraz powtórzyć o jakiejś stabilizacji, jak, jak, jak stabilizować, czy miłotworem ma być ktoś, z kim wojujemy. Rosja na moim domku tym strachom nie pójdzie i nie pochodzi same na, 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 na taki wychyt. Ну і пане Дарюш, на завершення запитання щодо зміни ситуації на польсько-білоруському кордоні, чи не спостерігається нарощення якоїсь військової потужності, чи з того боку, чи з іншого? Póki, że nie. ta sytuacja nie w widoczna, spokojna, jak się do uwagi ostatnie, no powiedzmy, piw roku czy Co z jednego boku powiązane z tym, że mamy zimowy period i w czas jest zawsze spokojniejszy. co odne z duchowego boku, co ciekawe, mamy nawet zajawy białoruskiej strony, białoruskiego Ministerstwa Obrony, jakie skazało, że one pozytywnie nalatowane są do wzajemnych inspekcji obserwatorów wojskowych, że do ocynki potencjału ozdobną, odruchowo boku, że one niby chodzą wskazaty też, że takoż także nam, że one nie mają nijakich agresywnych namierzeń. Nie znamy, jak, jaka to jest nas prawdę cel tej działalności, ale tak czy inaczej, ja bym brał no, w pewien pozytywny sygnał z białoruskiej strony, jaki może czastkowo zniżyć ten napruch w tych polsko-białoruskich wynosach na ten moment. Дякуємо, Даріош Матерняк, голова громадської організації, Центр досліджень польща Україна, головний редактор польсько-українського порталу Пол Говорили із паном Даріошем, як в Польщі реагують на заяви Дональда Трампа на взагалі політику Білого Дому, як серед населення Польщі, так і серед політик.